Biznesy.
Jaki był efekt?
40 razy więcej wyświetleń.
40 razy więcej.
Razy, 40 razy więcej wyświetleń.
Mhm.
Nie? Na telegazecie nie mogłeś kliknąć kup, ani przejść do strony internetowej.
<laughs> To prawda.
Nie? To może wam uciec. I będziecie żałować, że tak późno.
Dużo osób mówi, że TikTok, tam nie opłaca się być firmą, bo tam tylko się robi głupoty. I czy to jest prawda?
Mhm.
Czy rzeczywiście nie warto wchodzić na tą platformę jako firma z jakimś produktem czy usługą?
Mhm. Trochę was zdziwię i ktoś może powiedzieć, TikTok, tam są głupoty. Tak, są. Są tam głupoty. Popatrzmy sobie na typową osobę, która przychodzi do domu i powiedzmy włącza sobie telewizor. No to tym razem na przykład włącza sobie TikToka, bo ma więcej materiału. Jeżeli oglądamy sobie serial, no to tam są różne rzeczy. Powiedzmy odcinek ma 20 minut, ale on obejrzał jeden odcinek, a w ciągu 20 minut i średniej długości TikToka, który ma 15 sekund, no to 4 TikToki razy 20 to masz 80 treści, tak? O, zobaczonych.
Tak, a zwłaszcza, że w tych czasach ludzie chcą mieć szybciej informacje, szybko się nudzą.
80. Mhm. O, świetnie.
Dlatego TikTok świetnie rozwiąza tą sprawę, ponieważ on pokazuje krótkie, dynamiczne, wartościowe rzeczy, które szybko łapią uwagę i zachowują tego odbiorcę.
Mhm. Mhm. Mhm.
Powiedz na przykład z doświadczenia, czy firma powinna tam wejść.
Tak. Jeżeli chodzi o firmy, na przykład ja też sprawdzam sobie, co tam robią ciekawego i daję im takie darmowe porady i potem sprawdzam, czy zrobili i jakie mają z tego efekty. Była jednak taka firma, która produkuje domy z Bali. Ja im mówię, słuchajcie, fajne rzeczy robicie, bo rzeczywiście robili. Ja mówię, wrzućcie film na TikToka, tylko nie za długi. Film poklatkowy, jak robicie ten dom. Ja chcę to zobaczyć. Nie? Mówię im, zróbcie to.
Mhm. Jaki był efekt?
40 razy więcej wyświetleń.
40 razy więcej.
Razy, 40 razy więcej wyświetleń.
Mhm.
Nie?
I sama świadomość marki rośnie.
4. No.
I tutaj oczywiście osoby, które wchodzą, zawsze myślą sobie, o, poświęcę dużo czasu na TikToka, czy mi się to zwróci w produkcie, w usłudze, że ktoś zacznie kupić.
No.
TikTok, nie możesz zawsze traktować jednej platformy, że muszę z niej mieć zysk, bo będziesz miał milion, w przeciągu pół roku będziesz miał milion zasięgu wyświetleń na TikToku, ktoś pozna twoją markę, zobaczy, jak się nazywa, ale później on sobie ją wygoogluje, zobaczy ją na Facebooku.
Mhm.
To nie jest tak, że ktoś wchodzi na TikToka i klika kup. Oczywiście są, my też prowadzimy reklamy na TikToku, to już jest bardziej spersonalizowane lejki sprzedażowe, które opierają się na instalacji aplikacji, na przechodzeniu na strony i konwertowaniu, to zupełnie inna rzecz, ale chodzi o samą świadomość marki, którą możemy ogromnie zbudować na TikToku, bo mamy teraz darmowy właśnie zasięg organiczny.
Dokładnie, fajnie powiedziane. Na przykład, jeżeli przejdźmy do czegoś, co już było, tak? Jeżeli mieliśmy telegazetę, nie? Nie było kiedyś, powiedzmy, smartfonów i tak dalej. Na telegazecie nie mogłeś kliknąć kup, Ani przejść do strony internetowej.
To prawda.
Nie? Czyli wtedy tego nie było, ale dalej widziałeś, miałeś kontakt z tą marką, no i nie było możliwości, ale potem dalej się pamiętało, wygooglowało się albo przyszło się do sklepu i się kupiło ten produkt, bo on był gdzieś tam w gazecie.
Dokładnie. Czyli podsumowując, wracając do naszego pytania, czy jako firma, jako przedsiębiorca warto zainwestować czas w TikToka, żeby tam pokazać się, wyeksponować i czy jest tego zwrot?
Mhm.
Jaka jest twoja odpowiedź?
Zdecydowanie tak. Zdecydowanie tak. Im prędzej, tym lepiej, ponieważ po prostu to może wam uciec i będziecie żałować, że tak późno, będziecie płacić za już reklamy i nie za organiczny ruch i będziecie czekać na kolejną platformę, która może powstanie, może nie i która będzie tak popularna jak TikTok teraz, jak Instagram wcześniej, jak Facebook na początku 10 lat temu. Będziecie czekać. A po co czekać, jak można działać teraz?
Więc nasza rekomendacja jest taka, żebyś spróbował. Po prostu jeżeli uważasz, że tam jest tylko są dzieci na przykład, czy tam nie da się wybić, to jest tylko i wyłącznie twoja opinia, która finalnie może nie być prawdziwa. Spróbuj. Po prostu nagraj 5-10 TikToków, oddaj odpowiednie hasztagi i spróbuj. Zobacz, jaki będziesz miał efekt i wtedy podaj opinię. Warto korzystać z tego, co jest za darmo.
Mhm. Dokładnie. Jeszcze chciałbym dodać, dzięki Michał, jeszcze chciałbym dodać, że jeżeli dodasz 2 TikToki i poddasz się, to jest za mało. Słuchajcie, co też mówił Michał. On powiedział, dodajcie 5-10. Dodaj. I próbuj. Zamiast moje oczekiwania są takie, żeby jak nie będę miał 60 tysięcy wyświetleń, tak jak powiedzieli na tym filmie na YouTubie, to ja im dam dislike'a, a potem powiem, co oni za kłamstwo opowiadają. Ja nie zawsze mam film, który ma bardzo ważny temat, który ma, nie wiem, 10 tysięcy wyświetleń, nie? Mam filmy, które mają na przykład 200, nie? Jak na moje zasięgi. To jest mało, ale okej, to znaczy, że nie poszło. To, co zrobiłem, nie było optymalne. Czyli to nie jest typu ta platforma jest do dupy, tylko to jest muszę zrobić lepszą rzecz. Nie? Więc analizuję, analitykę TikToka do tego wykorzystuję, potem sprawdzam, co chcą. No i parę razy tak miałem, że po prostu zrobiłem też film dokładnie taki sam, odwzorowujący schemat, który był z poprzedniego miesiąca i każdy to kolejny film miał coraz więcej wyświetleń.